No, patrz.
Nie, przeszedł górą.
Patrz na rybę.
Nigdy nie ten, patrz co ja robię. Nie kręcę, kiedy schodzi. Ciągnę powolutku do góry.
Weź tego papierosa i tak ci się nie pali.
Ciągnę powolutku do góry. No powoli, on tutaj wiesz.
Tam gdzieś jest.
Jeszcze jest daleko. Jeszcze żyłkę widać tu, tam daleko.
Ryby?
Jak musi mieć siłę tak
Jaki łowi?
No trzeba siłę. Ja spróbuję zobaczyć.
No masz.
Pompuje tylko. No, jeszcze daleko.
Gdzie on jest?
Tam daleko.
On dużo wyciągnął, zanim podeszł.
Tak.
Uj.
Jeszcze.
No siedź, patrz na rybę.
No tu już, tu idzie. W lewo idzie.
Igorku.
Igorku, zaraz, zobacz, zaraz.
Ty, no zaraz będzie. Igor, czekaj, przejdź tu bardziej.
Masz.
O, bo on idzie w lewo, bardziej ucieka.
Dobrze?
Tak.
No.
Bolo?
Trzciny idzie.
Bolo?
Samolot? Nie, to czym to tak robi?
No, ucieka do trzciny, tam.
Kosi trawę, tak?
Tak. Tak, kosiarką się.
No to samochodzikiem chyba jeździ, tak?
Mhm.
Tu jest przy zatoczce.
No tam widać.
Ale idzie cały czas.
Rybę.
No, już nie bierze rzecz.
Dawaj ryba, ryba, Igor, ryba! Jak się mówi ryba?
No, wołaj rybę.
Już tam. To boję się trochę.
Gdzie jest? To nie widział. A tutaj, a tu jeszcze w ogóle jakiś ciągnął.
Odi!
To schowam siatkę, to nie widzę. Bier. O, widzisz?
O! A jak ta sama się złapała?
A może i być ta sama.
Nie.
<laughs> Może być. Ale ładnie, o. Żółko to ładnie. Igor, widzisz czy nie? Jeszcze wybiera?
Zawsze przy brzegu odpuszczasz mu trochę żyłkę, żeby miał luźniejszą żyłkę, wiesz?
Ja już coraz bliżej.
Czemu, żebym ja tu się nie wpindolił. Jeszcze, jeszcze, jeszcze Przemek tu bardziej.
O.
Do mnie tu. Jeszcze.
Już.
Nie, nie, uciekł.
No, już miałeś go w siatce.
Uciekł mi.
No.
No.
To już go mam teraz.
Chodź.
O, jest ryba, jest ryba.
No.
Już go mam.
Chodź, Dominik. Trzymaj z tyłu kijek. Dobrze?
Musisz go odgiąć, wtedy wyciągniesz.
Rzuca się. Żeby zawsze się rzucała.
Walczy jeszcze.
No, też ładna.
Gdzie nasz aparat? O, byba!
Byba! Jest
Ty mnie.
Zobacz, Igor.
byba druga.
To zgrywamy od cioci, od wujka.
Druga byba.
Ma jeszcze kulkę widać.
Też ładna. Taka bardziej pomarańczowa chyba, nie?
No, ten jest taki bardziej inny. Ten chyba nawet większy.
Większy.
Mhm.
No. Ten to już taki bardziej.
Bardziej taki... Tu chyba leży.
Tu leży przecież Natalia.
Nasz też pysk ma
Na ty.
Bardziej taki Oj!
rozwalony.
Wow.
Łapcie ją. Pomarańczowa taka bardziej z tyłu, nie? No.
No.
Natala prawie z tego wyszła.
Co to jest?
Ba!
Teraz wujek sobie zdjęcia będzie robił.
No czekaj. Tylko weź te.
A ja chcę ją dotknąć.
Aparat potrzebuję mój. Dupę ma inną, to pewnie jest...
Też
To ty robisz, ja to robię, no zobacz.
O.
Ty, dzwoncu.
To nie te chłopaki.
No będziesz robić zdjęcia? Rób tego.
No właśnie dlatego mówię, że dupa inna.
Wujkowi zrób. No, samica Przemek mówi, widzisz? Kobieta od razu poznał.
Gdzieś skacze.
<laughs> Mówisz, że samica.
No ale dlatego mówię, że dupa inna. To
Gruba.
nie wiem czy... Oj!
Znowu Stefan. Jest niedobra.
Kurczę ten. Szybka. Czekaj, jej oczy może zasłonię. Chociaż to oko zobacz, gdzie ona ma.
Chowa oko tam.
Ale poleciała.
Mhm. Daj, daj ja znajdę.
Nie. Sobie poradzę powoli.
<laughs> Jak lasy.
Chłopie, to ty godzinę chcesz tu mi tą rybę podejmować do góry.
Ryba
W buzię jej wsadź palec, wsadź jej w buzię palec, normalnie Przemek.
ucieka.
Wsadź jej w buzię, mówię ci.
Żeby wujka ugryzła?
W gębę jej tego.
Nie.
Kciuka, kciuka jej.
Ja ryby
Zobacz, jaki pysk ma
Ojo.
nie lubię.
rozwalony.
No.
Pokaż.
W tym ryby wszystkie mają tyle haków wbitych miały, że...
Mhm. Zasłaniasz cioci teraz.
A ja chciałam zobaczyć.
No zrób wujkowi zdjęcie i później mi zrób.
Jak oko chowa, nie?
O. Babi!
Ryba, tak?
Baba?
No.
No ryba!
Nie!
Je, brawo! Brawo!
No dawaj. Ale otwórz tą, żeby robił ten błysk.
Ika!
Kosiarka, no.
Ale żre kulki, zobacz.
Mhm.
Wszystkie kulek. Żre kulki.
Jak żre?
Ale...
Ty cholero jasno.
O woju!
O wuju!
Au!
Ty kurna felek, jaki to jest.
A widzisz? <laughs> Cwaniaku. Ale ubarwiona ładnie.
No bo tam... Cholero jasno ty.
Daj ci spokój, bo jej krzywdę tylko jej
Ale widzisz, jak skacze ta ryba?
Dlatego jest ta mata, widzisz, nie?
zrobisz.
Czekaj, w skrzela jej włożę.
Nie, w skrzele nie, bo majtnij się palcem w skrzele.
Ty cholero jasno.
Nie za te płetwy.
No wiem, że nie.
O, super.
A weź to złap za te.
O.
Za te co trzeba.
Do przodu ją bardziej, o.
O, o, w końcu się poddała ta ci, widzisz?
Ale super.
Brawo!
Niedobra.
Bibi!
Niedobra i się poddała.
Brawo!
Dobra, wpuścimy ją do wody.
Brawo! Tak? Zrobił wujek rybkę znowu?
No patrz, kulki o.
Tak?
Drugą.
Tak, kulki żre. No ale co to ona ma żreć? Odwrotnie.
Ale jak żre?
Je.
Nie.
No żre to je, Natalia, no tak się mówi.
Wiem.
Bo to jest ryba, to nie jest...
A tam są kulki?
To jest zwierzak. A tamte dwie chyba wędki trzeba sprawdzić, Przemek, co?
Będą następne. Tak?
Nie?
Będą następne.
No. Pójdzie ładnie.
O.
Następne będę musiała nagrywać, bo tym razem nie nagrałam.
Dwie to już ładnie. No następne to już tata będzie ciągnął.
O, bebe!
To już teraz już tata nie popuści.
O, bebe!
Siadaj, siadaj, no.
Chciałabym.
Ty, ale pamiętasz?